Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku z gry DogeFut dwadzieścia jeden na moim kanale. Na dzisiejszym odcinku chciałem zrobić sobie taki większy pack opening, bo jak widzicie, tutaj przygotowałem sobie dość sporo paczek. Są to paczki za różne jakieś zadania, też za turnieje oraz za drafty, więc okej, potwieramy sobie te paczki. Jak widzicie, jak widzicie, trochę ich jest, więc na początku może zacznijmy od tych trochę słabszych, może otwórzmy paczkę osiemdziesiąt trzy plus na sam początek. Zobaczmy, czy uda się coś trafić. Jeszcze na koniec pokażę mój skład, bo trochę go ulepszyłem. Ale okej, na razie mamy zawodnika z Argentyny na napastniku i będzie to Icardi. Okej, na sam początek mamy kartę osiemdziesiąt pięć. Okej, jego posiadam, więc sobie go zachowam i użyję w S B C. No dobrze, przejdźmy teraz do paczki osiemdziesiąt sześć plus, zobaczymy, co będzie tu. O, dostajemy jakąś kartę bonusową. Mamy paczkę osiemdziesiąt sześć plus i zobaczymy, będzie chyba ikona. Będzie to zawodnik z Brazylii. Napastnik to będzie Ronaldo Nazario. Okej, zobaczmy, jaka wersja. O, jest tego wersja dziewięćdziesiąt cztery, więc też całkiem niezły traf. Mamy Ronaldo już na samym początku pack openingu. Okej, więc przejdźmy teraz do kolejnej paczki. Może otworzymy teraz paczkę osiemdziesiąt jeden plus. Zobaczymy, co będzie tutaj. Mamy ekrany. Okej, będzie to Brazylijczyk, napastnik z Manchester City i będzie to Gabriel Jesus. Okej, go też posiadam, więc sobie go oczywiście użyję w S B C. Okej, otworzymy teraz paczkę z czasem Community i zobaczymy, jaka karta będzie tutaj się kryła. Będzie to zawodnik z Jamajki, czy będzie to chyba Bailey? Okej, mamy Baileya, więc będzie też kolejny walkout. Okej, otwórzmy teraz paczkę osiemdziesiąt pięć plus. Zobaczymy, co będzie tutaj. Będzie to zawodnik Champions League z Węgier na bramce, więc będzie to Gulacsi z Lipska. Okej, teraz może otworzymy te paczki klubowe. Może szybko je pootwieramy, jak nie będzie nic dobrego, to będę pomijał. Okej, teraz kolejna paczka. Czasami w tych paczkach też może trafić jakąś niezłą kartę. Chyba mi się wydaje, że trafiłem w tej paczce kartę Festiwal Futbolu i chyba to był Eder Militao. Ale akurat w tych paczkach nie ma nic dobrego. Zobaczymy, czy będzie coś w kolejnej. Nie, tylko jest to Marega, ok. I ostatnia paczka. I tym razem też nie ma nic dobrego. Więc okej, przejdziemy teraz do tych lepszych paczek. Może teraz paczka osiemdziesiąt sześć plus. I zobaczymy, będzie to chyba złota karta, będzie to zawodnik z Chorwacji, lewy skrzydłowy. A nie, będzie to zawodnik z Ligi Europy. Okej, mamy Orsicia osiemdziesiąt sześć. Okej, może teraz otworzymy paczkę osiemdziesiąt siedem plus. I zobaczymy, będzie chyba tutaj ikona. Zawodnik z Niemiec, napastnik to będzie Klose.
Ok, go posiadam, więc sobie też będę mógł go użyć w S B C. I ok, może teraz otwórzmy paczkę osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczymy, co tu będzie. Chyba będzie to znowu zawodnik z Ligi Europy. To będzie Anglik z Tottenhamu, więc będzie to Dele Alli. Ok, teraz może otwórzymy paczkę osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczymy, będzie to chyba ikona. Znowu mamy zawodnika z Niemiec, znowu napastnik i znowu to będzie Mirosław Klose. O, i znowu ta sama wersja. Trafiamy drugi raz tą samą ikonę. Chociaż tutaj ogólnie zauważyłem, że tutaj łatwiej jest chyba trafić ikonę niż Totsa, no bo ostatnio nawet ciągle trafiłem ikonę, a Totsów mało trafiłem. Ale okej, zobaczmy, może będzie to jakaś fajna karta w tej paczce. Zobaczymy, będzie to zawodnik z Hiszpanii, środkowy pomocnik defensywny z Barcelony i to będzie Busquets. Ok, otwórzmy teraz paczkę osiemdziesiąt jeden plus. I zobaczmy, będzie to zawodnik z, z Ligi Mistrzów, Francuz, lewy skrzydłowy, z Barcelony to będzie Dembele. Ok, go oczywiście też posiadam, no bo ja już mam dość sporo kart, więc będę mógł sobie używać tę kartę w S B C. Ok, a teraz paczka osiemdziesiąt cztery plus. I będzie znowu ikona, więc jak widzicie, to łatwiej jest trafić ikonę niż y, Totsa albo jakąś inną kartę specjalną. No i tu mamy zawodnika z Holandii na S P D. No i będzie to Rijkaard oceniony na dziewięćdziesiąt. Ok, teraz paczka osiemdziesiąt pięć plus, zobaczmy, co będzie tutaj. Ok, mamy zawodnika z Algierii, na prawym skrzydle i będzie to Mahrez. Ok, jest to karta Man of the Match Champions League, oceniony na osiemdziesiąt osiem. I ok, teraz może otworzymy paczkę osiemdziesiąt siedem plus. I zobaczmy, co tutaj będzie. Jest to zawodnik z Niemiec, bramkarz i będzie to Ter Stegen, więc mamy kolejny walkout. Ok, otwórzmy teraz paczkę osiemdziesiąt jeden plus, może teraz potwieramy trochę tych słabszych paczek. Ale zobaczmy, będzie to zawodnik z Argentyny, napastnik i będzie to Aguero. Ok, mamy kartę osiemdziesiąt dziewięć. Ok, teraz paczka osiemdziesiąt pięć plus, zobaczmy, co tu będzie. Mamy znowu tą kartę, będzie to zawodnik z Maroka. I chyba to będzie Ziyech, tak jest, mamy Ziyecha.
No okej, otwórzmy teraz następną paczkę, niech będzie to paczka osiemdziesiąt trzy plus. <clears throat> I zobaczmy, co tu będzie. Jest to zawodnik z Champions League, z Belgii na lewej pomocy. I będzie to chyba Hazard. Tak jest, mamy Hazarda z Borussii Dortmund. I okej, teraz paczka osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczmy, co tu będzie. Będzie to znowu zawodnik z Champions League, Niemiec, środkowy obrońca. I będzie to Süle. Okej, może teraz otworzymy paczkę osiemdziesiąt sześć plus. Zobaczmy, mamy znowu zawodnika Champions League. Znowu Francuz, środkowy obrońca i będzie to chyba Varane. Nie, to będzie Laporte, okej. No obecnie jest on zawodnikiem, y, reprezentacji Hiszpanii, no bo zmienił on narodowość na Hiszpanię. Więc już w kolejnej FIFA oraz w kolejnym DogeFucie pewnie będzie on już występował jako zawodnik reprezentacji Hiszpanii. No okej, teraz mamy paczkę osiemdziesiąt siedem plus. I zobaczmy, jest znowu ikona. Tym razem będzie to zawodnik z Serbii, czyli będzie to Vidić. Zobaczmy, jaka wersja Vidicia. Okej, jest tego wersja osiemdziesiąt osiem. Okej, teraz paczka osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczmy, co będzie tutaj. Jest to złota karta, zawodnik z Francji, napastnik. I zobaczmy, myślałem, że to będzie Mbappé, jednak jest to Martial. Okej, teraz paczka osiemdziesiąt cztery plus. I znowu mamy kolejną ikonę. Tym razem będzie to zawodnik z Portugalii na S P O. I to chyba będzie Rui Costa. Bo jednak jest to Deco. Okej, więc mamy Deco. Chyba jego też posiadam, tak jest. Posiadam go, więc mogę go y, użyć w S B C. Okej, teraz paczka osiemdziesiąt siedem plus. Zobaczmy, będzie to chyba karta Record Breaker. Francja, S O. To będzie Laporte. Nie, to jest karta Man of the Match. Okej. Więc mamy Laporte Man of the Match. I okej, teraz przejdźmy do paczki osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczmy, co będzie tutaj. Jest to złota karta, Francuz, lewy skrzydłowy z Barcelony, czyli będzie to Dembele, więc możemy pominąć. Okej, otwórzmy teraz paczkę osiemdziesiąt siedem plus. Zobaczmy, będzie to znowu zawodnik Champions League z Senegalu. I będzie to Sadio Mane, okej, więc będziemy mieli chyba kolejny walkout. Tak jest, mamy Sadio Mane dziewięćdziesiąt. I okej, teraz paczka osiemdziesiąt pięć plus. Zobaczmy, co to będzie. Znowu będzie złota karta, Francuz, napastnik i czy to będzie Mbappe? Tak jest, mamy Mbappe.
Okej, go też posiadam, to i ogólnie już sporo kart posiadam. Szkoda, że nie ma jakichś więcej toców w tych paczkach. Ale okej, zobaczmy, jest paczka osiemdziesiąt trzy plus. Szkoda, że też nie wpada żadna karta Festiwal Futbolu. Ale okej, zobaczymy, to będzie chyba Partey. Więc możemy pominąć, jest to Partey osiemdziesiąt cztery. No i została nam na koniec paczka osiemdziesiąt osiem plus. Więc zobaczymy, może tu będzie coś dobrego. I zobaczymy, będzie ikona. Zawodnik z Serbii, więc znowu będzie to widzieć. Tylko ciekawe, jaka teraz to będzie wersja. Zobaczmy, jest to znowu jego wersja osiemdziesiąt osiem, więc trafiłem dwa razy Vidicia oraz dwa razy Klose. I okej, jeszcze na koniec odcinka pokażę mój zespół, no bo trochę go ulepszyłem. Jak widzicie, mam skład oceniony na sto dziewięćdziesiąt sześć, no bo wstawiłem do składu Verrattiego na środek pomocy. No i też wstawiłem Militao w wersji Festiwal Futbolu. Jeszcze mam też Firmino, ale y, wolę tutaj postawić na Mbappe na ataku. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już o tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.